Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Niespodziewana M I R gwiazdy serialu Ranczo. Karier zawodow zaczyna w Radiu Olsztyn, gdzie wraz z niemieckim dziennikarzem prowadzi audycję dla obcokrajowców. W Olsztynie za Bokreska Pszko Piotr. Gdy przeniósł psi do Warszawy, został szefem większej placówki tego typu. Świetnie wbada językiem polskim, przez kilka lat był oficjalnym korektorem tekstów pisanych przez profesor Leszka Balcerowicza. Na angielski przedtłumaczył ciekreska kicwikowe filmów Ladies, Testosteron i Donsby. Informacja o śmierci aktora pojawi się na Facebooku T V P Seriale. W wieku czterdziestu dwóch lat zmarł nagle Jeff Butcher, Kanadyjczyk, znany z roli Jerry'ego z serialu Ranczo T V P. Był menedżerem, dziennikarzem, cenionym tłumaczem filmowym, aktorem amatorem. Mieszka w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. W Belleville, Ontario w Kanadzie, zmarł niespodziewanie, dwudziestego pierwszego kwietnia w sobot w domu w Konstancinie Mokreska na Bybo przeczyta w specjalnym komunikacie. Na wiadomo. Przykro mi, napisała jedna z fanek. Ale szkoda. Tak go lubi bam, zapewnia ba inna. Nie bardzo wiem, co mam o tym myślę.
A kreska trudno w to uwierzy, kreska e to taksista bo, przed nim C B kreska ycie, w takim młodym wieku. I gdzie jest ta sprawiedliwość dla takim młodego wieku? Nigdy o nim nie zapomnę, zapewnia ba kolejna fanka. Przypomnijmy, kreska e publiczności telewizyjnej Jeff Butcher psi pozna jako Jerry, tajemniczy pracownik amerykańskiej ambasady z serialu Ranczo, który był emitowany na antenie T V P jeden od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące szesnastego roku. Aktor zagra równi kreska w filmie Dziewczyna z marzeniami. Zmarł nagle dwudziestego pierwszego kwietnia w swoim domu w Konstancinie. Miał czterdzieści dwa lata.